No przecież nie mamy pieniędzy na to, żeby dokonać tych chociażby nakładów związanych z naszymi nieruchomościami. Kto ma zapłacić za nieopłacalność naszej produkcji, która to nieopłacalność jest wynikiem waszych błędów podstawowych? Kto inni mamy? Pan ma zapłacić? Przecież to nawet nie jest państwo. A uzurpuje sobie prawa państwa w stosunku do nie swoich obywateli. Czy pana ktoś zapytał, że pan się chce, y, chce Zielonego Ładu? Zapytał się jako pana, jako wyborcę? Przecież mnie też nikt nie zapytał. Dlaczego ci ludzie uzurpują sobie prawo bez konsultacji? Która z prognoz się na temat Rosji sformułowana przez ostatnie kilkanaście lat się sprawdziła? Która? Żadna. Musimy strategiczny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, bo na nim budujemy, albo z Niemcami, albo z Unią Europejską. Niezależnie, czy rządzi PiS, czy POPiS, czy PiS, czy P O.